Gość poranka.
Witamy serdecznie wszystkich słuchaczy. Już czas na spotkanie z gościem poranka. Dziś rozpoczynamy dzień wspólnie z panem prezydentem Ciechanowa, panem Waldemarem Wardzińskim. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ostra kampania, której jesteśmy świadkami, doprowadziła do złożenia pozwu w trybie wyborczym. Panie prezydencie, przeciwko komu złożył pan taki pozew i jak przebiegała wczorajsza rozprawa w sądzie w Płocku?
Wystąpiłem z takim wnioskiem do Sądu Okręgowego w Płocku, z wnioskiem w trybie wyborczym przeciwko panu Krzysztofowi Kosińskiemu, kandydatowi na prezydenta miasta z Komitetu Wyborczego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Wczoraj odbyło się posiedzenie sądu i sąd wydał postanowienie w tej sprawie.
To postanowienie zostało wydane oparte na materiałach, w których pan Kosiński używa nieprawdziwych stwierdzeń.
Tak, sąd postanowił zakazać panu Krzysztofowi Kosińskiemu rozpowszechniania nieprawdziwych informacji zawierających stwierdzenia o treści, że miasto Ciechanów trawi choroba powiązań towarzysko-biznesowych, które niszczą miasto i zabijają aktywność zwykłych ludzi, a w efekcie zmuszają do ucieczki lub marginalizacji mieszkańców. To jest całe takie sformułowanie. Nieprawdziwe i jest zakaz rozpowszechniania takich informacji przez pana Kosińskiego. Również sąd zakazał panu Krzysztofowi Kosińskiemu rozpowszechniania informacji o złej kondycji czy fatalnej kondycji finansowej miasta, jak również informacji, że miasto Ciechanów doprowadziło kanalizację do nieruchomości, której użytkownikiem wieczystym jest spółka ABC na Krubinie, że to są również nieprawdziwe informacje i też jest zakaz rozpowszechniania takich informacji. Również sąd nakazał panu Krzysztofowi Kosińskiemu zamieszczenie stosownych sprostowań. Ma to opublikować w naszej lokalnej prasie. I jednocześnie sąd zasądził taką nawiązkę od pana Kosińskiego na mój wniosek
Na cele charytatywne.
na cele charytatywne dla Ciechanowskiego Stowarzyszenia dla Niepełnosprawnych kwotę 10 tysięcy złotych.
Panie prezydencie, mimo że to jest tryb wyborczy, to jednak sprawa trochę trwa i pewnie te sprostowania ukażą się po wyborach dopiero.
Prawdopodobnie tak. Dla mnie jest ważne, że te pomówienia, fałszywe oskarżenia, oszczerstwa, które się pojawiały w różnych publikacjach, tutaj sąd wziął pod uwagę materiały wyborcze sygnowane przez Komitet Wyborczy PSL-u, materiały, które nosiły tytuł Twój Ciechanów oraz informacje, które były zawarte na stronie internetowej Ciechanów Online. Tam był coś w formie wywiadu z panem Kosińskim. I w tych materiałach zawarte informacje były nieprawdziwe i tutaj sąd się do nich jednoznacznie odniósł. Co więcej, w ocenie sądu sam pan Kosiński, bo tak zeznał nawet w trakcie rozprawy, Na podawane informacje nie miał żadnych dowodów, czyli przekazywał te informacje, czy powielał te informacje, kierując je do mieszkańców miasta, nie mając żadnych dowodów na potwierdzenie prawdziwości tez tam zawartych.
Ten wyrok nie jest jeszcze prawomocny.
Znaczy tu ten tryb wyborczy przewiduje, że sąd pierwszej instancji, czyli sąd okręgowy, ma 24 godziny od daty złożenia wniosku na rozpatrzenie sprawy. Można się oczywiście, każda ze stron odwołać, może się od tego postanowienia, czy złożyć zażalenie, bo to się tak fachowo nazywa, na te postanowienie do sądu apelacyjnego, w tym przypadku bodajże chyba do Łodzi. Sąd apelacyjny tutaj kwestię może rozpatrywać, ale bierze głównie pod uwagę pewne względy formalne. Na rozprawie wczoraj w Płocku sąd jednoznacznie stwierdził, zresztą po wyjaśnieniach pana Kosińskiego, że na te wszystkie informacje zawarte, czy opinie, które pan Kosiński ferował w swoich materiałach wyborczych, pan Kosiński nie ma żadnych dowodów. Co więcej, przed wydaniem tego postanowienia sąd pytał pana Kosińskiego, czy chciałby przedstawić jakieś nowe wnioski dowodowe. Powiedział, że nie, nie chce, nie ma takich wniosków dowodowych, więc wobec tego, skoro nie ma, a rozpowszechnia nieprawdziwe informacje, to orzeczenie sądu jest jakby jednoznaczne. <clears throat> Co więcej, ja powiem, że jest takie stwierdzenie w uzasadnieniu tego nie wyroku, tylko tego postanowienia sądu, bo to postanowienie, tak to się nazywa, że te przytoczone treści przez pana Kosińskiego w tych materiałach wyborczych jednoznacznie świadczy o tym, że nie jest to jakby ogólna ocena sytuacji lokalnej, ale atak na wnioskodawcę, czyli na moją osobę i na moją rodzinę.
Tego wyroku. Postanowienia.
Że jest to typowo personalny atak pozbawiony jakichkolwiek cech mających cokolwiek wspólnego z prawdą. Na to żadnych dowodów pan Kosiński nie przedstawił.
No na szczęście tutaj właśnie kodeks wyborczy ustala granice takich właśnie stwierdzeń i zostały one uznane za przekraczające wszelkie granice.
I trzeba tutaj podkreślić jeszcze jedną rzecz, bo kodeks wyborczy zmienia trochę nasze prawo wyborcze i on powoduje wprowadzenie tak zwanej ochrony dobra publicznego. I tym tutaj sąd też to stwierdził, że publikowane materiały wyborcze mogą prowadzić do zniekształcenia ocen wyborców, czyli wyborcy czytając czy słuchając tych materiałów wyrabiają sobie fałszywy pogląd na daną sprawę. I to jest godzenie w dobro publiczne i jest to przejaw nieprawidłowo prowadzonej kampanii wyborczej. Takie stwierdzenia w sentencji tego postanowienia Sądu Okręgowego się znalazły. Także ja uważam, jak gdyby te wszystkie sprawy, które poruszaliśmy, zostały przez sąd potwierdzone. W jednym przypadku pan Kosiński już w trakcie samej rozprawy przed sądem wycofał się z pewnych zarzutów, twierdząc, bo mówi, że on nigdy nie twierdził, że miasto planuje wybudować na Krubinie ulicę za własne środki. Twierdził tylko, że miejscowy plan dla Krubina dopuszcza budowanie ulic wewnętrznych. Ja muszę powiedzieć, że wszystkie miejscowe plany, które uchwala Rada Miasta, dopuszczają budowę ulic wewnętrznych, a ulice wewnętrzne są to drogi, które są na utrzymaniu i na koszt właściciela terenu robione, a nie przez miasto, więc on się sam jak gdyby wycofał z tego zarzutu.
No tak, także przestrzegajmy prawa, bo niestety czas już nam się kończy, to już wybory są tuż, tuż, także prawo dokładnie ustala, jak ma przebiegać kampania i czego nie można robić i też ustala, kiedy kończy się kampania wyborcza. I kampania wyborcza kończy się już o 24 dzisiaj i wtedy będzie już spokój i wyborcy będą mogli przemyśleć to wszystko.
I mam nadzieję, że każdy z wyborców będzie mógł, kierując się własnym rozsądkiem i wiedzą, dokonać dobrego wyboru.
Tak jest, tego życzymy wszystkim wyborcom. Dziękuję serdecznie za to spotkanie. Moim gościem był dzisiaj pan prezydent Waldemar Wardziński, prezydent Ciechanowa oczywiście. Dziękuję państwu i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Gość poranka.